Udało się.
No to idziemy wszyscy, nie? Po worku na plecy i ryba.
Witamy kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Stanowiska 29. Jesteśmy na otwarciu sklepu. Przed nami jest Ewa i Mariusz Pury, którzy opowiedzą nam dzisiaj o sklepie, o tym, jak tutaj prowadzą sklep, opowiedzą o dzisiejszym otwarciu. Proszę bardzo.
Na wstępie chcieliśmy podziękować wszystkim o przybycie na to otwarcie i święcenie sklepu. I zapraszamy też nowych klientów do...
Tak, bo tutaj większość macie klientów, którzy już tutaj od was brali towar, natomiast dzisiaj jest takie uroczyste otwarcie, tak?
Tak.
Tak, dokładnie.
Tak, i tutaj generalnie to impreza jest dosyć duża, dużo hodowców przyjechało, dużo takich dobrych, dobrych nazwisk, można powiedzieć, którzy tutaj będą chyba markować wasz sklep i polecać innym.
Znany. Miejmy nadzieję. Produkty mamy z różnych polskich i zagranicznych firm, między innymi jest z Hub Labs, Double Medic, z Columbexa również, Centrum Zdrowia, Romfielda, Polisana.
Koźlika, Kolumby,
Ja tutaj jeszcze od siebie dodam, bo rozmawiałem z kolegami hodowcami i powiedzieli, że tutaj ceny są dobre.
Wetanimal.
Też to słyszeliśmy właśnie, tak.
Także polecamy, jeżeli chodzi o cenę. Te produkty. Widzimy dosyć duży asortyment. Jeszcze prosimy powiedzieć, co tutaj mamy, Pani Ewo.
No również mamy z TJW, karmy mamy z Goldwingsa, z MDM-a, z Mrowcy, Primę. I staramy się pracować również razem z klientami, że jeżeli klienci, tak,
Czegoś brakuje.
Jest jakieś zapotrzebowanie, także bierzecie wtedy.
to my ściągamy, tak żeby klient miał wszystko dostępne u nas.
Mhm.
I bierzemy bezpośrednio, na przykład jak z Polski, to bezpośrednio od producentów, nie z jakichś tam...
Dystrybutorów czy coś, to staramy się bezpośrednio.
Także zapraszamy do sklepu. Powiemy dzisiaj może trochę też o imprezie. Jest październik, aura jest taka październikowa, można by powiedzieć,
Trochę wietrzna.
Ale atmosfera jest wesoła.
ale mimo wszystko atmosfera jest bardzo ciekawa. Zaraz nakręcimy sobie też
Trochę teraz, trochę później. <laughs>
kilka filmików z tego, jak to wygląda na zewnątrz.
Oczywiście.
Także jest poczęstunek.
Tak. Są tam jeszcze gołąbki, te parę tam z Putmana jeszcze, co zostały na barkę, co na aukcjach było charytatywną.
Charytatywną.
Kawę pijesz?
Co?
Kawę pijesz?
O, tutaj koledzy hodowcy mamy Tomka Rorata, który pozdrawia, widzę wszystkich serdecznie.
Pozdrawiam wszystkich, zapraszam.
Zaopatrzysz się tutaj w sklepie?
Tak, kupiłem karmę.
O.
Z kolegą, kolega gołębia kupiłem.
Przyniósł tutaj parę gołębi na aukcję.
Okej.
Super, super atmosfera. Pozdrawiamy wszystkich.
Dzięki. Idziemy dalej. Tutaj mamy kolegę Waldka Piszczałę. Przeprosimy tutaj go na sekundę, bo jest podczas konwersacji.
Niech zdradzi jakieś tajemnice.
Kilka słów tutaj o atmosferze, o imprezie, Waldek, powiedz nam.
No co mogę powiedzieć, jestem pierwszy raz, sklep niby jest blisko, oczywiście blisko jest ode mnie.
I będziesz tutaj przyjeżdżał.
Pierwszy raz przyjechałem z kolegami, jest Jurek Kostosz, który dzwonił, żeby podjechać też. Fajna atmosfera, bardzo fajna, zresztą to widać, nie muszę podkreślać. No i co, niech się nowym właścicielom powodzi, jak to się mówi.
Niech się darzy, dziękujemy.
Niech się darzy.
Dzięki.
Dziękuję.
No, widzimy, że mamy tutaj wystawione gołębie. Zapytamy się kolegi Mariusza, co to są za gołębie. Może opowie nam tutaj coś o nich.
Dzień dobry. To są gołębie od Steve Stiensa z Leo Horemansa.
Mhm.
Są z Olimpiady 003, z Olimpii Martina, na przykład Bana. Ogółem bardzo fajne gołąbki, już prawie spierzone już są całe. Chętnych prosimy o dzwonienie, jeżeli ktoś chciał z Olympic Martin, sparowany był na Olympic Nils, 100% Leo Horemans.
Także tutaj te gołębie są u was na miejscu. Gdyby ktoś chciał, to prosimy o kontakt.
Tak, tak.
Można przedzwonić, telefon będzie podany, także
Tak. Można się kontaktować.
zapraszamy. A może powiesz coś jeszcze o sezonie, jak wam poszło w tym roku?
No w tym roku mamy drugie miejsce w okręgu na loty gołębi młodych.
Loty gołębi młodych, drugie miejsce okręg, to bardzo fajny wynik. Ty więcej pracujesz przy gołębiach czy żona?
Żona.
Żona, <laughs> także sukces żony, gratulujemy.
Tak, mnie nie ma w domu prawie.
No, to koledzy hodowcy dziękujemy, dobry lot i zapraszamy do sklepu.
Zapraszam.